Eno, eno, panie kamerzysta, albo, albo kamerujemy,
Masakra.
bo tuż walkower w powietrzu wisiał.
Dawaj! Jo! Łap! Nie, nie!
Gramy, gramy, gramy! Uderz! Masz piłkę, masz piłkę, Stasiu!
Max do przodu, Max do przodu, bo ma Max w przodzie gra całkowicie, w przodzie.
Stasiu, nie daj, brawo! Ale Stasiu, Stasiu! Ja, Jasiu dalej! Dobra, jeden startuje jeden! Do niego! Macie drugą stronę, drugą graj!
Dawaj, Kosio!
Druga, druga gra!
Dawaj, Szymon!
Szybciej!
Brawo, Szymon!
Szybciej!
Strzał! Kur...
Dawaj, dawaj, Stasiu, piłę! Czekaj. Trzy. Szybko sobie. Troszeczkę tutaj dalej, troszeczkę dalej, troszeczkę. Kubuś, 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 dojdź do, dojdź do Jasia, dojdź do Jasia. Rzucaj, rzucaj mocno!
Znasz wszystkich?
Gra! No dobrze, dobrze, dobrze. Uwaga, Kuba, stoimy, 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 Jasiu!
Wychodzimy.
Stoimy!
Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Poczekaj, przejdzie, prze...
Okej, Kuba, Jasiek, Jasiek, Damian.
Dobra, Stasiu, Stasiu, Stasiu!
Bartek, nie stój w obronie, tam grasz pomocy.
Do Kuby, na środek!
Bartek, ruszaj się. Biegnij!
Środek! Szymek do środka, ale nie tam!
Wyjdźcie do przodu teraz. Seba, wyciągnijcie całą obronę. Bliżej.
Nie wiem, co jest. No, ja nie wiem, co jest.
Stefan do środka, Stasiu, do środka!
Hubert, y, y, ten.
Chodź tu!
Y, Bartek Stusio.
Kuba, nie, poczekaj!
No! I nara!
Bartek, Bartek! Bartek! Graj w pomocy, za, za obroną, za napastnikami zaraz.
Damian! Piłę, piła od razu, druga strona mi się pracuje na środku. Kuba wybija, Kuba. Twoje. Chodź, Stefanek.
Kuba!
Chodź tutaj. Dobra, podeszli.
Podejdź, podejdź, nie stójcie tam, tam nie ma co, po, tu bliżej.
Szymek dalej. Szymek dalej, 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 jeszcze, zobacz, gdzie jest boisko.
Zobacz, tu jest zawodnik, bliżej, jeszcze bliżej.
Dalej.
Bliżej, Kuba, bliżej, tak.
Kuba wykonuje. Damian, krok do, do mnie, do nas tutaj.
Na kogo?
I biegaj za nim, stań w miejscu, stań, nie biegaj za nim.
Szymka Damiana, mocna, ale mocna. Dawaj, Kubuś, ogień. Szybko, mocno.
Uważaj, Seba, żeby nie przeszła cię.
Dawaj, jedziecie.
O, i teraz jest twoja, jedziemy, jedziemy, Bartek.
Dojdź, dojdź, ale nie na, nie na raz. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Piłką.
Dojdź, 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 dojdź.
Spokojnie.
Je, jeden, jeden. Brawo, Kubuś.
Zaraz, spokojnie, co ma wejść? No, gramy trzy minuty.
Stasiu! Zobacz, gdzie stoi. Do Michała, tak jak teraz.
O Boże, Antoni.
Uważaj, Damian, uważaj. Głowa, jeden.
Wczoraj.
No. Szymek. Szymek, szerzej, szerzej, dalej.
Szymek, wyjdź, Szymek, wyjdź do przodu, Szymek.
Tak.
Mhm.
Tak.
No nie?
Mhm.
Graj Kubę.
Bardzo tak ładnie.
Trzy razy dwadzieścia minut.
Kubuś, Kuba, nie podchodź tak blisko. Rzucaj Kubę szybko.
Silny.
I mocno Szymka. Aj.
Jedziemy, jedziemy, Seba, śmiało.
Czekaj, czekaj, teraz podejdź, podejdź jeden. Bramkarz, bramkarz.
Jastrząb jest zestresowany.
Strasznie.
No.
Nie, on tak słabo gra ostatnio, że to jest niesamowite.
Szybciej.
Odbiór, odbiór, Max, odbiór, tak.
Strasznie słabo.
Linię.
A,
Nie rozmawiałem z nim wczoraj zresztą.
Dobra, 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 dobra.
Gadałem.
Michałek.
Bierz piłkę, Pasowska, bierz piłkę.
boi się kopnąć, nie?
Idź, idź, aut rzucasz, idź.
Trzy razy.
Zostaw!
Jasiu.
Zatracił się.
Nie, może się odblokuje.
To jest Max. Max jest, zobacz, wolnego gramy.
Damian! Damian! Masz piłkę. Graj linię, graj linię pierwsza.
Bartek, nie cofaj się. Bartek, nie cofaj się.
Mocno.
Jedź, Szymek, jedź!
Chodzimy, Kubuś, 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 Kubuś.
Tak, i po linii. Ale kto, chłopaki?
Przyjmij, przyjmij! Tak jest.
Bartek, nie tak, tylko wracaj, zobacz, pomocy grasz.
Szybciej, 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 Damian! Dobrze, no dobrze, dobrze, dobrze.
Bartek.
Stoimy, Kubuś, stoimy. Czekaj, poczekaj, Kuba. Teraz mamy piłkę, mamy piłkę.
Dawaj, Jasiek!
Pierwsza dobra interwencja może się przełamać.
Nie interesuj się, tylko
Nie, to jest do chmur, wiesz?
Patrz tu, wejdź jak wejdziesz na piłkę, będziesz wiedział, co masz robić.
Damian, Damian. Chodź tu.
Bo połowa z was nie wie, co ma robić w ogóle.
Poszło.
Damianek, Damianek, nie mamy piłki.
Zostań tam, zostań! Nie cofaj się, zostań, odbierajcie piłkę!
Piłka tu, a ty tu.
Aut jest, Maksiu, bliżej!
Chociaż w linii mi stań.
Świecę umiesz? Świecę umiesz?
Nasza piłka. Kuba, rzucaj aut! Kuba, podejdź, rzuć aut!
Damian, Damian.
Kuba, aut, rzuć!
Szymek, Szymek, zostaw go, chodź tutaj do Damiana bliżej.
Nie, muszę iść tam gdzieś pokrzyczeć trochę, bo nie
Do żółtego!
To jest świeca.
Tak!
Macie piłkę.
Jedziemy, jedziemy, Kuba!
Podanie.
Jedziemy!
Dojdź do niego, dojdź. Do niego.
Dawaj, Damian! Dawaj, Damian!
Grajcie, graj piłą, graj piłką teraz. Brawo.
Coś więcej trzeba robić.
Widzę, że tego.
Gramy, Stasiu, dalej!
Czy Panda do gry i...
Szybciej!
I ty do gry? Antonio? Panda pójdzie do ataku.
Trudno.
A ty pójdziesz do pomocy.
W kolu to miałem.
Za, za Bartka. Widzę, Bartek się przygląda zamiast grać. Nie wiem, o co to chodzi.
Szymek, uderzaj!
Mamy.
Nie wiem, o co to chodzi.
Możemy... Ja bym to strzelił.
Ja powiem kiedy.
Kubuś, Kubuś!
Ja powiem kiedy. Szymek, żyjesz?
Szymek, uderzasz!
Uważaj, Szymek, uważaj, bo kopię w bramkę. Bliżej ten aut, bliżej mur. Bliżej, krok bliżej.
No dobra, dobra.
Ja gol.
Ej,
Trzeba wybijać!
Czekaj, bo myślę. Poczekaj. Dojdź, dojdź teraz!
Brawo, Jasiu!
Szybciej teraz, szybciej! Brawo.
Śmiało, Szymek. Dobrze, Kuba, bierz piłkę, Kuba, out, Kuba! Nie Kosio, tylko Kuba rzuca. Wiesz, gdzie, gdzie gra ten Łoś? Bartek pomocy gra, tak? Pobiegaj, tak? Bo on stoi, nie biega, nie wiem o co, dlaczego on nie biega, nie gra.
Graj, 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 do niej.
Kolary już dostał.
Uwaga, uwaga, nie. Dobrze, Stasiu.
Śmiało, Kuba, śmiało! Dawaj teraz.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Tak, Szymek. Po piłkę!
Masz piłkę. Łapiemy, łapiemy, łapiemy. Graj, graj.
Nie rusz. Zostaw, nasz jest. Yy, ten.
Dobra, dobra, stój. Trzeba pójść, bliżej.
Bartek do mnie i Max do mnie.
Stasiu, dojdź do Kuby. Bliżej. Damian, odwracaj się i stój już.
Jedziesz, idziesz w atak.
Nie tak blisko. Będą grać.
Chodźcie do mnie na chwilę, chodźcie do mnie na chwilę.
Jasiu, uwaga.
Yy, Bartek, musisz biegać w pomocy, no. A ty stoisz, stracisz piłkę, stoisz, słyszysz mnie?
Patrzymy, patrzymy, Kubuś, tak jak teraz, dobrze.
Bartek, słyszysz mnie? Biegaj, ty masz duże możliwości, no nie wykorzystujemy tego w ogóle. Gramy!
Brawo. Podanie. Szybciej, szybciej teraz.
Śmiele, śmiele, Kuba!
Dawaj! Podaję!
Dobrze, dobrze, brawo, brawo.
Leciało na okienko. Lewej mam, prawą, lewą.
Trzeba biegać w tą i z powrotem, tak? Straciłeś piłkę, to trzeba się cofać, tak? Odbierzesz piłkę, trzeba iść do przodu z nią. Bo tak to nic z tego nie będzie, jak będzie stało.
Poczekaj, czekaj.
Ja?
Damian, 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 zostaw go! Do przodu.
Yy, Panda, miałeś grać w ataku, a ten miał grać ten, tak?
Tak jak teraz, stójcie.
Od, odwrotnie.
Stasiu. Kubuś do tyłu, Kubuś do tyłu.
Idzie, śmiało!
Dawaj, Kubuś, do boku, do boku i podanie. Podanie, podanie, graj. Brawo.
Antonio, dawaj, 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 no!
Jedzie! Podaję!
Idziesz, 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 tak.
Uwaga, uwaga. Bramka, bramka! Noga. Brawo.
Dokładnie trzeba podać.
Michał!
Patoszka, czemu ty tu stoisz w miejscu? Graj!
Dobrze, Michałek. Stasiu, do środka dojdź, do środka, do trzy, tak.
Nie oglądaj się. Atakujemy, to idź do przodu. Antonio, do przodu!
Kubuś, Kubuś, nie, Kuba, do tyłu, tak.
Antonio, do przodu idź!
Dawaj, dawaj. Szymek, dojdźcie teraz.
Brawo!
Antonio, do przodu, idź tam! Tam masz bramki strzelać, gdzie mi tu stoi? Gramy, gramy, nie co ty robisz, bo aż tu będzie stał!
Gramy, gramy, jak graj Jasia szybciej!
Seba, uderz to. Bramkę.
Bliżej ręki. Uwaga!
Panda, do, bram, do bramki, panda, szybciej!
Szymek, Michałek! Krok do tyłu, będziesz malutki! Uwaga!
Szymek, podejdź bliżej, nie stój, za daleko stoi.
Brawo, brawo, wybij! Wybijamy!
Dobrze.
Super! Ręka, panie sędzio, tak samo jak tam była. No jak nie, no? Panie sędzio! Bramkarz, łapiemy! Jasia!
Zostań tak, zostań, nie cofaj się, nie cofaj się, piłkę odbieraj, panda twoja.
Jasia, mocno! Dawaj, Szymek, masz piłę do boku!
Dawaj!
Teraz!
Dobrze, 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 ej, nie, jedziemy podanie.
Stasiu, wracamy, wracamy! Brawo! Brawo, Jasiu, brawo! Rzucaj szybciej! I podanie masz środek!
Dawaj, jedziesz, Jasiek!
Nie puszczaj tej piłki! Kubuś, druga strona, druga gra, brawo, jedziemy, jedziemy!
Dokładnie, Antonio.
Jedziemy do końca!
Wybij ją, wybij, wybij.
Do końca, do
Dawaj!
Odejdźcie dalej, odejdźcie dalej.
końca! Brawo, dawaj, Stasiu, bierzemy piłkę.
Odejdźcie dalej.
Chodź, Kubuś, chodź.
Następnie wchodzą...
A, dzięki na pomocy. Ale pan mi każe.
Chodź, Jasiu! Chodź tutaj. Chodź.
Nie stójcie obok siebie, tylko grajcie, pilnujcie, a wy stoicie, co bajki sobie opowiadacie?
Prawą na lewą, na prawą.
Długa.
Uwaga, uwaga! Dobra, wyszła.
Trudno, trudno.
Dawaj, Stasiu, graj szybko, szybciej, graj szybko! Szybko! Odwracaj. Damian, nie czekaj.
Dawaj, dawaj!
Twoja, Szymek.
Dobra, rozrywamy.
Już można wejść? Ej.
Gdzie wejść? Ty grasz w ataku, proszę bardzo. Ty nie masz nigdzie wchodzić, dla nich jest ruch.
Jasiu, Jasiu! Ty możesz, tylko ty podejdź.
Kosior, pilnujesz tutaj przed pole. Zostań tak, zostań tak. Dobrze, Kosior twoja.
Dość, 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 strzał!
Idziesz z nią, idziesz trochę.
Dobra, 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 poszła.
A nie wybijaj no, tylko graj.
Poszła. Dawaj szybko, dawaj szybko, Szymek, uciekaj!
Graj, człowieku, bo to jest siara, co ty robisz.
Szymek, uciekasz! Do, do, zagraj do... No, do tyłu jeszcze raz. Masz, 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 dość, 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 dość!
Dobrze, Szymek, idziemy, idziemy, podanie. Dobrze idziesz, idziesz teraz.
Brawo, Kuba!
Brawo.
Siata założę.
Graj, graj Szymka szybciej!
Spokojnie, Pacoszka, brawo, tak, idziemy do przodu, podanie.
Spokojnie, Stasiu!
Tak, jedziesz, jedziesz. Tak.
Teraz, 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 do boku!
Dobrze, dobrze, brawo, brawo, brawo. Wejdziesz, jak ja powiem tak, jeszcze dwie minuty wejdziesz do ataku, tak?
Jasiu, szybciej do boku! Kubuś, ustaw sobie!
A Bartek wejdziesz za, za Kosiora, tak?
Tutaj, po tej linii. No.
Tylko biegać, tak? Słyszysz? Gdzieś na to się stać, sam powinieneś mecz wygrywać.
Jasiek! Bliżej!
A później, a potem będzie potem. Aha, jeszcze...
Pana, za kogo wejdę?
Oj, bo w środek wejdzie!
Jest! Trzy minuty!
Co to jest?
Co się stało? A trzeba opuścić, panie sędzio, to.
Kuba, Kuba! Uderzasz.
Bo tak to nie wiadomo gdzie ten faul.
Kuba!
Do tyłu, jeśli faul, to do tyłu.
Kuba! Kubuś!
A trzeba puścić, no niech idzie sam na sam.
Kubuś! Kuba!
Musi być gol.
Kubuś! Nie kombinuj.
A.
Jasiu!
Nie strzel.
Szymek, bronisz! Tak, dobrze, Szymek, brawo. Dobra, najpierw, najpierw zrobimy tak, najpierw zrobimy tak. Ty wejdziesz, wejdziesz. Graj tam, co się patrzysz?
Chodź, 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 chodź!
Nie podawaj mu, niech on wybija!
Brawo! Jest!
Szymek!
Brawo!
Julek, Julek, chodź.
Brawo, Szymek!
Szymek! Piłkę stawiasz, on wybija, nie podawaj mu!
Krzysiu, super akcja, Szymek!
Obrona. Rozumiesz?
Bra brawo, Jasiu, ekstra Jasiu strzał.
No! Po co on ci podaje piłkę?
Szymona prawą. Ej, Stasiek!
Gramy, gracie czy nie? Ile jest?
Dam, Damian, nie podpieraj mi się, tylko od razu do nich.
jeden zero, tak?
Do nich!
Okej.
Od razu!
Dawaj! Osiądź!
Bramki, brawo, panie sędzio!
Brawo, brawo Jasiu, brawo Jasiu. Ekstra walka, Jasiu.
Dobra, gotowi?
Julek, Szymon! Chodź, chodź, chodź. Pomoc, na pomoc daj. Tylko pomagać Stasiowi.
Wejdzie Krzysiek i wejdzie Bartek, tak?
Szybciu. Łyk wody.
Super, widzisz jak powalczyłeś, przyblokowałeś, wycofałeś bardzo mądrze,
Antonio, chodź! Antonio!
Zostaw Julek.
naprawdę super.
Panda! Chodź! Dobra, dobra.
Na Julka, na Julka. Julek, do przodu, gaz.
Kolej mam asystę.
Stasiu, wejdź, wejdź do środka bardziej. Wejdź, bo jak coś spadnie, widzisz? Wejdź do środka.
Julek, Julek, atak!
Nie, jeszcze nie.
Brawo.
Brawo.
A ty już grałeś kiedyś? No.
Nie na raz.
Mam siódmą bramkę.
Brawo, Szymek!
Kubuś do boku, do boku i boku.
Dawaj, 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 biegaj!
Brawo. Szybciej, Julek, szybciej do piłki! Graj!
Jeszcze raz, jeszcze raz, Szymek.
Brawo.
No. Czwartym.
Dobra, dobra, poprosimy, poprosimy, Kubuś, Kubuś!
Graj długą.
Chwilę. Trzy, dwa.
Dobra, dobra, Kosio grasz.
A ty strzeliłeś trzecią?
Damian, Damian, brzuch się!
Krzysiu, grasz w ataku, Bartek.
Ja pierwszy.
Pomocy grasz, Bartek.
Nie, druga. Chyba drugą.
Aj, Stasiu, Stasiu, patrzymy.
Idzie Krzysiu, idziesz, idziesz, bo mało was.
Brawo, Kubuś!
Proszę pana, krzyku nie było.
Jakiego krzyku? Jakiego krzyku?
Stasiu, tak jak teraz, stójcie. Kubuś do tyłu!
To wygramy.
Kubuś! Stasiu do tyłu!
A dlaczego nie było?
No nie wiem.
Julek, podaj dojść do środka!
Bez zmiany.
Dawaj, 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 do boku, wyjazd!
Tak, ten delikatno zrobimy. Brawo, Jasio!
Pan sędzia to nie ma nic do powiedzenia w tej kwestii.
Dawaj, podejdź! Zaraz na chwilę.
Tak się bawi i wygrywa Sport
Stasiu do Kuby dojść, Stasiu do Kuby, ale nie do przodu, tylko do Kuby, tak jak teraz, brawo.
Ej, to jest głupie. U mnie takie w domu jest takie, tak się, tak się, tak właśnie, to zrobi, tak się nade mnie to leci taki zielony dym.
Jasiu!
To jest łatwa trawa do góry.
Jeszcze raz! Jasiek, dalej! Jasiu, mocno! Dobra, dobra. Stasiu, stoimy, stoimy, stoimy!
Seba wybijasz, postaw piłkę, wybijasz.
Stoimy! Ja, odwracaj się, odwracaj się!
Masz prawe skrzydło całkowicie wolne, dawaj.
Odwracaj się! Damian do tyłu, krok! Julek! Ja, Jasiu, do boku!
Dobrze. Dawaj Bartek, jedziesz.
Koniec, dojdź, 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 dojdź teraz, dojdź! Nie na raz, nie na raz!
Jedziesz, tak.
Dojdź! Brawo, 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 Kubuś! Brawo, do końca, do końca, w dwóch, masz piłkę, graj!
Dobrze, Szymon, dobrze, jeszcze raz, tak, jeszcze raz. Idziesz, idziesz z nią, idziesz, śmiało.
Julek, obudź się! Brawo, Kuba, do boku, do boku!
Jeszcze, idź, idź teraz, idź za...
Nie daj się odwrócić, brawo! Brawo! Dawaj, Stasiu, teraz ty! Brawo, masz piłkę, jedź! Jedź!
Dawaj, Julek!
Pomóż, pomóż.
Do końca, Julek, nie daj, nie daj! Brawo! Do końca nie wypuszczaj! Masz piłę, masz piłę!
Dobra, idziesz, idziesz Bartek, idziesz śmiało, śmiało, masz piłę, masz piłę, leży.
Pierwsza! Graj, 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 graj! Aj.
Dawaj Kosior.
Graj, graj piłką! Piła!
Kto następny?
Tył masz, tył masz!
Cisza bądź.
I druga strona!
Czy to jest ważne?
Pięknie.
Brawo! Dojdź, dojdź teraz, dojdź!
jeden zero.
Rzuć, rzucaj! Brawo! Brawo, brawo, Kubuś! Jak... Dojdź, Stasiu, do środka! Stasiu, do środka!
Krzysiu, do przodu idź. Krzysiu, idź do przodu ataku.
O nie!
Damian, Damian, stał!
Atak zabier... Nie daj strzelać.
Kuba, Kuba!
Proszę pana, kiedy druga połowa?
Stefan, dojdź do, dojdź do środka!
Ej, Antonek, to jest, to jest ważne.
Jak sędzia gwizdnie.
Pokazać, Damian, pokazać się!
No właśnie. To pół godziny trwa, no? Nie.
Trzy razy
Graj się!
czterdzieści pięć minut.
dwadzieścia minut.
Trzy razy dwadzieścia minut. Już się nie pytaj.
Spokojnie, spokojnie!
Godzina.
Brawo, druga strona! Dawaj, Julek, zabierasz się, zabierasz się szybciej!
Dawaj, Szymon. Taki
Oj!
Do końca, do końca, Julek!
prawdziwy mecz y, trwa.
Masz piłę, Stefan. Masz, macie tutaj, masz piłę, masz piłę! Ej, no, do końca! Dawaj, Damian, Damian!
Damian! Damian, wracaj! Tak jest, Ancio.
Damian! Żyjemy? Przebiegłeś się mecz, co, problem?
Kuba, podejdź bliżej.
Uwaga, uwaga, tutaj.
Pierwsza połowa.
Szymon też. Bliżej, bliżej, bliżej. Kontakt łap, kontakt łap z nimi, tak? Bo piłkę...
Uwaga, uwaga, Damian, do tyłu. Jeden, głowa, jeden, jeden, głowa! Damian, boi się głowy?
No, strzelaj, Krzysiu.
Druga strona!
Pięć, potem jest
Druga strona! Graj, graj mocno! Dawaj Julek do piłki! Julek do piłki!
Nasz.
Brawo. Brawo Jaś. Julek!
Zmiana.
Ruszysz raz do piłki. Zaraz Zaraz chodzisz.
Kuba, aut wybijasz.
Dojdź do Damiana bliżej.
Seba, bliżej, bliżej, Pacoszka, bliżej, bliżej, bliżej.
Damian do tyłu.
Za daleko stoicie od nich.
Pacoszka! A to to jest Pacoszka?
Kuba wybija!
Czy on Pacoszka? No.
Trzymam bliżej. Bliżej podejdź, bliżej tam podejdź.
Dojdź, dojdź, dojdź do niego.
Jedziemy, jedziemy.
Strzelaj!
Dobrze.
Kur! O, jeszcze ma... Jaki super!
Pierwsza, pierwsza!
Nie. Ja umiem. Teraz mamy nabrałem ze
Damiana, Damiana.
No i piłka trafiła w moją